Siemka ludziska, ja jestem Harry, pykamy sobie w Amne e, Penumbra Overture, czyli Przebudzenie. W poprzednim odcinku zaszliśmy aż tutaj. I kurwa... E, e, czekajcie, bo oglądałem i... Ty, jest, dobra, mamy to, okej. Dobra, bo się zastanawiałem, skąd typo ma kilo właśnie. E, do pewnej rzeczy, której w poprzednim odcinku nie umieliśmy zrobić. E, tutaj. A dokładnie e, to. Nam ten, to będzie nam potrzebne, żeby rozłupać nie, te drzwi. Okej. Tutaj mamy e, painkillersy. I tutaj o. Okej. I teraz musimy wziąć to i to, okej. I teraz mamy ląd, moi drodzy. To mamy dynamit? Tak, dynamitę. Nie wiem, co to jest, ale... Eee, czekajcie. Ej. Będzie ro rozłupać. Czy raczej nie? A, niezniszczalne, okej. Tutaj już nic nie ma, więc chyba możemy sobie wrócić tam do tego e, bum bum, gdzie byliśmy, gdzie to zostawiliśmy. Teraz już wiem, czemu mi to nie poszło, tak? E, to pójdziemy tam. Tam to sobie wszystko obczaimy i... E, gdzie to jest? Czy ja muszę iść stąd? E, wystarczy, że teraz skręcę w prawo i cały czas prosto, tak? Tutaj e, w prawo. E, lewo i cały czas prosto. Dobra. Jak tak to pójdzie. E, dobra, i teraz możemy zrobić tutaj tak. Tak. I pitaka, pitaka. I? Jest! Jak pierdykło, ty. Dobrze, mamy przejście. When I look back, I can't find things what uh, spurred me to go deeper into the mine. Perhaps I was wrong. Nikt nic z tego nie rozumiem, ani nie umiem czytać. Okej, gdzie my jesteśmy? Ty. What, jakieś kontenery, hej. Tutaj coś jest, ej.
A nas chyba... A stąd wy, wy, wylecieliśmy, dobra. Dobra, to coś czuję, że te kontenery będą takim e, punktem, e, żeby orientacyjnym, o. Tutaj coś jest, dobra, tutaj jest jeden zakręt. Jeśli tutaj, tutaj też nic nie ma, okej, to skoro tutaj nic nie ma, zobaczmy coś z drugiej strony, czy coś jest. To jest punkt orientacyjny, wam to mówię. Tutaj też nic nie ma, czyli musimy iść prosto. Czyli nie masz chcąc, nie chcąc. I tak tu musimy iść, ale pytanie, czy to jest jakiś bunkier, czy e, te noise down here are so alien compared to the coś tam, e, power room. A tutaj coś jest, dobra, tutaj coś jest jakiś. Tutaj coś jest jeszcze też, ale... No bo dobrze, może cofniemy się już. Może tam już, bo to będziemy do tego... E, tutaj. Sprawdzimy pierw to. E. Okej, co to tam było, ty? Jakieś przejście. E, więc tak, tam to wygląda, że zeszliśmy jeszcze głębiej, moi drodzy. E, tutaj. Dwa. To nie wiem, to nie wiem. Okej, czekajcie. Jak chcecie, to sobie przeczytajcie. <clears throat> Coś się, że ten e, będzie przypał. E, okej. Okej, tam coś jest, ale gdzie nie ma, tam jest drabina, ale... Czekajcie, ty, tak. A, nie ma, a, notes. Tak, a, to nie to, chyba to. Bo ostatnie to jest to. Tak. Quick start guide. And short, to coś czuję, że tutaj będzie grubsza sprawa. Czy tutaj nic nie ma? E, tutaj e, też nic nie ma, jakieś źródły do czegoś. E, a, coś tu musimy chyba zrobić. Dobra, pytanie brzmi tak. Czy tutaj, jak to, to już przekręciłem. Czy jak tutaj wszystko przekręcę w, na, na prawo, To czy... To czy to zadziała? E, czy tutaj wszystko jest? Mi się coś wydaje? O, tutaj są schody. Jak there been experimentation never I have no. Okej. Czyli... Okej. Czyli schodzimy na dół całkiem, bo coś tam musi być. Zwykłe przekręcenie e, byłoby zbyt łatwe. E, co tu jest? Hmm. A tu? Okej. Ty, tutaj chyba coś jest. Jakaś wnęka. Już tutaj nic nie ma, ej. Albo nic nie ma, albo mi się wydaje, czy coś tu jest. No nie, ej, ej, ej. Chodź do góry i zobaczymy sobie. Tutaj coś trzeba odjebać, ale nie wiem co, ludzie. Okej. Houston, mamy problem. Tutaj coś jest tu. I coś leci. Eee, tu, tu. Okej. Kurde, mnie już takie coś irytuje, ej. Tu nic nie ma. Dobra, zobaczymy tam... Tam dalej jeszcze czegoś nie ma, albo coś. Okej. Więc chodźmy tam na lewo, zobaczyć tutaj dalej, co jest. I co to tam wtedy było. Okej, trzymajmy się. Jest jakaś...
Duża powierzchnia. Tam coś... Tam jest pimpek. Gdzie? Just like everything else known here. It is all this. Dobra. Eee, pokażcie mi, co tutaj jest. Nic, okej. Dobrze, a tutaj nie ma żadnej mapy. O! Okej. Tutaj coś. E, e, tak. Okej. Dobra. Kij. Spoko. A tam coś jeszcze jest, ej. Yy. O, coś do wzięcia, ej, czekajcie. Ej, ej, ej. Tu? Nie, tutaj, o. Dobra, coś mamy. E, fuzę, okej. Dlaczego fuzja może być potrzebna? A jeszcze tutaj to. Ja powiem wam, że tutaj te mięsko mi o dupę roztrzeć, można powiedzieć. Tutaj coś jeszcze jest, okej. Tutaj coś. Jak chcecie, to się przeczytajcie. E, tutaj. Okej, komrady. Okej. Dobra, tutaj coś jest? Nie. Tutaj też nic nie ma. Okej. No, not to the right, okej. Też nie, okej. Więc... Yy, spoko. Pójdziemy teraz... Kontener?
Pusty, okej. Nie wiem, czy tam czy można się chować, czy co. O, zobaczymy w tym drugim pomieszczeniu, czy wszystko wzięliśmy, bo wiem, że było jedno fuzę. Ale nie wiem, pięć przecinek pięć W, tak? pięć i pół wata. Ja sprawdzimy sobie. A, było tylko jedno. Okej. Ty miotła, ty. Okej. Zajebiście. Kurde, zawsze chciałem, za, zawsze chciałem miotły mieć, ludzie. Eee, tutaj. Chodźmy na lewo. Eee, już nie wiem, gdzie idę. Ej. A, tu my byliśmy. Przecież. Ale nie wiem pewnie. Czy tutaj... A. Tu nie, a czy gdzieś... Tutaj nie. Hmm. Dobrze, ale czekajcie, zapiszę. I zobaczmy, co tutaj teraz mamy. No. I might never get... Nope. Okej. Teraz nie mam pojęcia, ej. Mhm. Okay. E, dobra, czekajcie. Mam plan. To jest... E, mm, e. Zobaczmy, co tam będzie w ogóle. O! I? Okej. Baterii, okej. I co teraz tę baterię zrobić?
Okej. Okej, tak. Dobra. Okej. I teraz co? Teraz tu? But if generator H is a word I jot to not. Czyli co? Coś już to pykło wszystko? Czy spoko jest, czy jak? Ej. Dobra. Zobaczmy tutaj. Okej. Okay. A. Okej, tutaj to wyleciało. Okej. Dobra, mamy to. Dobra. Więc jeszcze raz. Okej. Czegoś to brakuje. Pytanie czego? Czy tutaj... Aha. Aha, od nowa trzeba. A, bo korki wyjebało. Okej. No, no, no jedziesz. Eee... Dobra, już. Dobra, teraz, teraz to zadziała, czy jak, bo... Nie. Co tu trzeba jeszcze zrobić? Chłopcze, ej. To, czy coś tu jeszcze, czego ja nie wiem? Kurde ty, halo. Czy coś się pojawi? No nie. Okej. Tak. Okej. Też nie. Dobrze, to jak to kuźwa ustawić, ej? Nie, nie wiem.
Dobra. No. Coś tu, coś tu jest. Eee, dobra. Tak. Tak. Tak i to i to. Mm. Dobra. Jedziemy z koksem. Mamy prąd i tutaj e, zakończymy to. A znaczy odcinek, tak? E, zapiszemy odcineczek. E, tutaj, bo już no trochę tutaj jest. Kurwa. Dobra. E, I ja dziękuję za uwagę. Jeśli film się spodobał, duża łapa w górę. Przede wszystkim subskrypcja z dzwoneczkiem. Tam pod filmem oczywiście ma być szara, nie czerwona. Eee, dzwoneczek na bieżąco. Komentarza przypnę serducho, więc ja dziękuję za uwagę i do zobaczenia do następnego odcinka. Elo, na razie.